Hej, witajcie, moi drodzy. Jak widzicie, jesteśmy w Polsce. Wylądowaliśmy, tak jak wam obiecałem, że odwiedzimy Polskę. I jesteśmy tutaj właśnie w Tczewie, 30 km od Gdańska. A za mną widzicie te nowe bloki, w których pod koniec 22 roku zainwestowaliśmy trochę pieniędzy, a w tym odcinku opowiem wam, jak na tym wyszliśmy, czy zyskaliśmy, czy straciliśmy kasę. Trochę się rozpadało, musiałem się tu schować pod daszek przed blokiem. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, ile lokali tutaj zakupiliśmy, czy 1, 2, 3, czy ilekolwiek, to zapraszam do oglądania właśnie odcinków o tym, jak tutaj wykańczaliśmy ten lokal lub lokale. W zeszłym roku zrobiliśmy całą serię o tym, jak tutaj wykańczaliśmy właśnie te mieszkanie. Zapraszam właśnie do oglądania tych odcinków z zeszłego roku. Pogoda u nas tutaj na Pomorzu taka średnia, dużo pada, ale nie ma mrozów, jest trochę cieplej niż w Rochester w Minnesocie. Co do tych tutaj inwestycji, deweloper wybudował tutaj całe osiedle i buduje nowe bloki, które wyglądają podobnie do tych, w które my tutaj zainwestowaliśmy. Co do cen, oczywiście poszły w górę i to ostro. Tak jak w Rochester, czy ogólnie w Stanach, ceny nieruchomości aktualnie, można powiedzieć, spadają. Tak tutaj w Polsce ceny rosną naprawdę w kosmos, że tak powiem. Za chwilę Wam również przedstawię, jak my na tym wyszliśmy, sorry. I zobaczycie, czy zrobiliśmy dobry biznes, czy nie.
Schowałem się na klatkę, ponieważ wieje, słabo mnie było słychać. Przed chwilą spotkałem tu na klatce zarządcę, ponieważ jeden z naszych lokatorów ma mały problem. Próbowaliśmy go rozwiązać, ale lokatora nie ma w domu. Pracuje, zarabia pieniążki. Bardzo dobrze. Fajny młody chłopak. Ogólnie jesteśmy z lokatorami bardzo, z lokatorów jesteśmy zadowoleni. Punktualnie płacą, dbają o mieszkania. Także jest wszystko super i tak jak się należy. Wchodzę do windy. Jak widzicie, windy jeszcze są zabezpieczone. Jest jeszcze sporo mieszkań tutaj niewykończonych. Ludzie jeszcze się wprowadzają i dlatego winda wygląda tak, jak wygląda. Za chwilę się jeszcze przejdziemy trochę po dworzu. Widzicie, firmy wykończające tutaj cały czas pracują. Pogoda się poprawiła, już tak nie wieje, dlatego przejdziemy się trochę po osiedlu. A na koniec odcinka oczywiście podam Wam wszystkie dane i dowiecie się, czy straciliśmy, czy zyskaliśmy na tym biznesie. Za mną, jak widzicie, wybudowała się tutaj szkoła podstawowa, także dzieciaki z tego osiedla mają bardzo blisko do szkoły. A za chwilę Wam pokażę, gdzie deweloper buduje kolejne budynki. No i powiem Wam, w jakiej cenie są te nowe mieszkania online i też Wam pokażę właśnie ogłoszenie w necie, abyście sobie mogli zobaczyć, czy mówię Wam prawidłowe ceny. Tutaj teraz po prawej stronie widzicie to osiedle. To są te domy, w których zainwestowaliśmy, a po lewej stronie widzicie, deweloper już rozpoczął budowę kolejnego etapu. Powstaną tu też trzy budynki, podobnie jak u nas. I jak widzę, w Polsce buduje się z pustaków. Takich jak tutaj właśnie widzicie. Nie są to konstrukcje drewniane jak w Stanach. Wielu z Was mówiło, że w Polsce domy budowane są solidniej i że taki pustak jest bardziej wytrzymały i tak dalej. Na pewno trochę prawdy w tym jest. Chociaż ja lubiłem te amerykańskie domy drewniane. Fajnie się w takich domach naprawdę mieszka. A teraz co do cen tych mieszkań, które aktualnie tutaj powstają. My zainwestowaliśmy w mieszkania dwupokojowe o powierzchni 37 metrów kwadratowych. Takie same mieszkania tutaj powstają. Te bloki będą mniej więcej identyczne jak tamte. I cena za metr kwadratowy to około 7900 zł. Jak na Pomorze to jeszcze są całkiem przystępne ceny, ponieważ jak ruszymy się w kierunku Gdańska, tam ceny są już naprawdę sporo powyżej 10 tysięcy za metr. Niektóre nawet po 14-15 tysięcy złotych za metr kwadratowy właśnie takiego nowego mieszkania. Ile my daliśmy pod koniec roku 2022 za metr, to o tym już za chwilę. W tamtych czasach jeszcze mieliśmy fajny rabat od dewelopera, ponieważ mało osób kupowało mieszkania, oprocentowania wzrastały, nie każdego było stać na kredyt hipoteczny i wtedy deweloperzy jeszcze mieli różne promocje, także nam deweloper tak od ręki zszedł o 10% z ceną.
Na metrze. To znaczy wtedy płaciliśmy około 6100 tylko za metr kwadratowy. Dzisiaj te ceny są o 1800 zł za metr wyższe. A teraz zdradzę Wam liczby. My pod koniec 2022 roku kupiliśmy to mieszkanie przykładowe, 37-metrowe za 220, powiem Wam dokładnie, bo sobie zapisałem, za 226 270 zł. Dzisiaj to samo mieszkanie, które się tutaj buduje za mną, kosztuje na portalach internetowych, cena ofertowa takiego mieszkania wynosi 2000, ale by było super. 2000 za metr zapłaciliśmy kiedyś za komórkę lokatorską. A teraz to mieszkanie kosztuje 290 tysięcy złotych. Także w porównaniu z tym, co zapłaciliśmy kiedyś, cena wzrosła o ponad 63 tysiące złotych. Wracam do samochodu i zdradzę Wam za chwilę, ile procent w końcu zarobiliśmy na tym tutaj dealu w nieruchomościach na wynajem. No to teraz konkretne liczby, tak jak Wam obiecałem. Kupiliśmy mieszkanie za 226. Wynajęliśmy te mieszkania. Wynajmujemy cały czas. Cena teraz to 290 tysięcy złotych. To znaczy, że ceny poszły w górę o ponad 60 tysięcy, a to jest około 1800 zł na metrze kwadratowym. Także w ciągu tych 16 miesięcy od zakupu tego mieszkania do dzisiaj cena wzrosła o 28%. To jest naprawdę super, fenomenalne. To było tylko możliwe właśnie w tych czasach, jak te właśnie oprocentowania szły w górę, deweloperzy nie mogli sprzedać mieszkań i wtedy właśnie dokonaliśmy zakupu, na którym zyskaliśmy jak na dzisiaj 28%.
To znaczy w ciągu roku by był ten zysk, który uzyskaliśmy na wzroście wartości, na poziomie 21% w roku. Do tego dochodzą czynsze, które znajdują się na poziomie 7%. Także jak to dodamy, no to mamy już te 21 rocznie plus 7, 28 znowu procent zysku rocznie z tej inwestycji, co jest według mnie super. Nawet w Stanach bym nie mógł zrobić takiego ROI jak tutaj. Co poza tym? No tak, to chyba wszystko. Także teraz wiecie, czy zrobiliśmy deal, zarobiliśmy, czy straciliśmy na inwestycji w Polsce. Zapraszamy do oglądania naszych kolejnych odcinków. Będziemy tutaj teraz jakiś czas w Polsce. Pokażemy Wam jeszcze może kolejną jedną lub dwie inwestycje. Poruszamy się tu trochę, pokażemy Wam Gdańsk, Gdynię, Sopot. Także bądźcie z nami. Będziemy podróżować, będziemy jeść pycha rzeczy, zwiedzać i tak dalej. A bądźcie z nami, oglądajcie nas, subskrybujcie, dajcie łapę w górę, komentujcie. Ostatnio komentarze się rozkręcają, nie mogę się już doczekać na nowe komentarze. A na dzisiaj życzymy Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!